Cześć, tu Magda z kanału Alerabata. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem o dziesięciu roślinach, które kwitną całe lato, bez przerwy, bez odpoczynku. Zaczynamy. Pierwsza na liście to jedna z moich absolutnie ulubionych bylin. Jeżówka. Wspaniała roślina, kwitnąca naprawdę bez ustanku, bardzo obficie, przez wszystkie letnie miesiące. Występuje chyba we wszystkich kolorach tęczy. Mówiłam również o niej w moim poprzednim wideo o roślinach przyciągających zapylacze i motyle. Jeżówka to bylina kochająca słońce. Da sobie również radę w półcieniu. Lubi przepuszczalne, ale zasobne gleby. Na nich też świetnie się rozsiewa, rozchodząc się po całym ogrodzie. Na rabatach świetnie komponuje się z hortensjami, rozchodnikami i innymi roślinami kwitnącymi w tym samym czasie. Polecam sadzić ją w większych grupach, wtedy efekt jest bardziej spektakularny. Kolejna na liście jest rudbekia błyskotliwa odmiany Goldstrum. Jest wiele wspaniałych odmian rudbekii, ale ta kwitnie naprawdę całe lato. Zaczyna na początku lipca, a kończy we wrześniu. Ma wspaniałe, żółte, duże kwiaty przypominające małe słoneczniki, które również wabią pszczoły i motyle. Ja wprowadziłam ją do swojego ogrodu rok temu. Rośnie w półcieniu i też bardzo ładnie kwitnie. Jednak tu widzicie rudbekię u moich sąsiadów na rabacie, którą dla nich zaprojektowałam. Rosną w pełnym słońcu. Wspaniale się prezentują. I co ważne, mimo pokaźnych rozmiarów kwiaty nie pokładają się i nie przewracają na rabacie. To naprawdę świetne byliny, jeżeli tylko lubicie kolor żółty. Dorastają do około siedemdziesięciu centymetrów wysokości. Również lubią gleby przepuszczalne i zasobne. Na tej rabacie połączyłam ją z perowskią Blue Steel. Uwielbiam połączenie żółtego i fioletowego czy niebieskiego. I właśnie perowskia łobodolistna jest kolejną rośliną na naszej liście. Wspaniała, odporna krzewinka, bardzo długo kwitnąca, całe lato. Bardzo miododajna i łatwa w uprawie. Lubi gleby przepuszczalne, na takich najlepiej daje sobie radę. Bez problemu znosi też okresowe susze, dlatego sadzi się ją teraz na potęgę na pasach zieleni w miastach. Pięknie to wygląda. Na liście roślin długo kwitnących nie mogło zabraknąć budlei, przepięknego krzewu, przyciągającego chmary motyli. Tu widzicie odmianę Butterfly Candy Little Ruby. To odmiana bardziej kompaktowa, dorastająca maksymalnie do siedemdziesięciu centymetrów wysokości. Przepięknie i długo kwitnie, takimi właśnie rubinowymi, długimi kwiatami, na których zawsze siedzą całe masy motyli. Pięknie będzie prezentowała się na przykład przy ścieżce, tak jak tutaj, posadzona w szpalerze. Można z bliska podziwiać piękne motyle. Budleje oczywiście kochają słońce. U mnie akurat budleja rośnie w półcieniu. Mam wysoką odmianę Black Knight, jeżeli pamiętacie z poprzednich wideo. Szczerze polecam ten krzew. Nie może go zabraknąć w żadnym ogrodzie. Występuje również w odmianach bardzo karłowych, dorastających do trzydziestu do czterdziestu centymetrów.
Na pewno znajdziecie taką odmianę, która będzie Wam odpowiadała. Kolejny na naszej liście jest powojnik odmiany Polish Spirit. Wspaniała roślina. Jeden z najpiękniejszych powojników u mnie w ogrodzie i zdecydowanie najdłużej kwitnący. Zaczyna kwitnienie troszeczkę później niż pozostałe powojniki, tak pod koniec czerwca lub na początku lipca i kwitnie całe lato. Cały lipiec, cały sierpień. Przestaje kwitnąć dopiero na początku września. Kwitnie cały czas równie obficie, co jest naprawdę fenomenalne. Produkuje przepiękne, fioletowe kwiaty, które rewelacyjnie łączą się tutaj z kolorem żółtym. Rośnie na obelisku razem z pnącą różą Graham Thomas, również w kolorze żółtym. Jednak ta róża jeszcze jest dosyć mała i póki co to powojnik zdominował ten obelisk. Więc kontrastujący kolor żółty dostarczają tutaj teraz słoneczniczki szorstkie, które są kolejną rośliną na mojej liście. Cudowne, wysokie byliny dorastające do nawet metra pięćdziesięciu, kwitnące absolutnie całe lato, cały czas, równie obficie. To są byliny z tak zwanych babcinych ogródków. Pełno ich właśnie w wiejskich przedogródkach, rosnących przy wysokich płotach. Wprowadzają taki cudny, sielski, rustykalny klimat do ogrodu. Uwielbiam te byliny. Są zupełnie bezproblemowe, rosną świetnie w słońcu, jak i w półcieniu. Na liście nie mogło zabraknąć powojnika Fairy Dance oraz Fairy Bells. To są powojniki, o których mówiłam już we wcześniejszych odcinkach. Miałam wcześniej powojnik odmiany Fairy Dance i w tym roku jeszcze dokupiłam młodziutki Fairy Bells. Przepiękne rośliny, mają takie dzwoneczkowate kwiatuszki, które pojawiają się od czerwca do września. Te powojniki kwitną całe lato. Najobficiej oczywiście na początku swojego kwitnienia, na przełomie czerwca i lipca, ale później przez cały czas produkują kolejne malutkie kwiatuszki. Są wyjątkowo urocze i wdzięczne. Lubią stanowiska słoneczne do półcienistych. Jednak z moich obserwacji wynika, że najobficiej kwitną jednak w słońcu. U mnie rosną w towarzystwie róż. Kolejna roślina na liście jest dosyć oczywista. Większość z nas ma ją w swoim ogrodzie, ale nie mogło zabraknąć jej na liście roślin bardzo długo kwitnących. To oczywiście hortensje bukietowe we wszelakich odmianach. Wspaniałe krzewy o przeróżnym kolorze kwiatów, kwitnące obficie zarówno w słońcu, jak i w półcieniu, zdobiące nasze rabaty przez cały sezon ogrodowy. Hortensje lubią gleby utrzymujące wilgotność i zasobne. Jak pewnie dobrze wiecie, nie znoszą przesuszania. Z moich doświadczeń najlepsze dla nich stanowisko to półcień, jednak jasny półcień. Taki, gdzie słońce jest jednak dłużej niż cień. Na stanowiskach, gdzie przeważa cień, jednak krócej i mniej obficie kwitną. Możemy sadzić je w grupach, w szpalerach, wszędzie będą pięknie się prezentować.
Hortensje są naprawdę łatwe w uprawie. To krzewy, które wymagają naszej atencji tylko i wyłącznie w momencie, kiedy trzeba je podciąć. Możemy je ciąć zarówno na jesieni, jak i na wiosnę. Obcinamy każdy nowy pęd nad drugim lub trzecim oczkiem. Niektórzy tną za pierwszym oczkiem, jeżeli chcą, żeby ich hortensje nie osiągały zbyt wysokich rozmiarów. Wspaniale wyglądają wsadzone w szpalerze, wzdłuż ogrodzenia lub domu. To naprawdę przepis na udaną rabatę. Kolejny na liście jest liliowiec odmiany Stella de Oro. Przepiękna roślina. Kwitnie na żółto, takimi kielichowatymi kwiatami. Jest to absolutny rekordzista wśród liliowców w długości kwitnienia. Kwitnie całe lato. Zaczyna w czerwcu i kończy pod koniec sierpnia. Wspaniała roślina, idealna na obwódki. Jak wszystkie liliowce, kocha słońce. Odporny jest też na suszę. Osiąga około trzydzieści do czterdziestu centymetrów wysokości. Tworzy zwarte, duże kępy. Wspaniała roślina. Ostatnią rośliną na liście jest róża Boscobel. Róża angielska Davida Austina w takim różowo-morelowym kolorze. Oprócz tego, że cudownie pachnie, to naprawdę długo kwitnie. U mnie zaczyna kwitnąć jak wszystkie róże pod koniec czerwca i później produkuje kwiaty przez całe lato. Wiem, że to aż niewiarygodne, ale naprawdę kwitnie całe lato. Czasami na krzewie jest jeden lub dwa kwiaty, ale zawsze jakiś kwiat jest. Naprawdę niewiele róż kwitnie bez przerwy. U mnie Boscobel rośnie w półcieniu. Wydaje mi się, że w słońcu kwitłaby bardziej obficie, ale tutaj też daje radę. Tworzy niezbyt wysoki krzew. U mnie osiąga około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów wysokości. Na boskiej Boscobel kończymy naszą listę. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy macie te rośliny u siebie w ogrodzie i czy też jesteście z nich tak bardzo zadowoleni. A też chciałabym wiedzieć, które rośliny u Was kwitną całe lato. Chętnie wprowadzę je do własnego ogrodu. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i zachęcam wszystkich do subskrybowania kanału. Jeszcze wiele inspiracji przed nami. Do zobaczenia za tydzień.